Cześć, tu Marek. Zapraszam Was po raz kolejny do Flachau. Będziemy dzisiaj jechać trasą numer 4, ale taką wydłużoną, ponieważ tak naprawdę zaczniemy przy górnej stacji Starjet 2. Znalazłem się tam, ponieważ wcześniej pokazywałem Wam trasę Hermanna Maiera, zresztą zapraszam Was, żebyście sobie zobaczyli. I musiałem wyjeżdżać Starjetem 1, potem przesiąść się na Starjet 2 i jestem jakieś 100 metrów w pionie powyżej miejsca, z którego tak naprawdę startuje trasa numer 4. Czyli taki extension. Zaczynamy trasą numer 2 na początek, odbijamy na lewo. Na prawo pokazywałem Wam trasę, przejeżdżaliśmy koło górnej stacji Starjeta w momencie, kiedy zjeżdżałem trasą numer 3 z samej góry. Wtedy mijając Starjeta, tą górną stację, odbijałem na prawo. Odbijając na lewo, przejeżdżając między dwoma restauracjami, wyjeżdżam na bardzo, bardzo szeroki stok, jak w tym momencie widzicie. Tutaj można powiedzieć, że zbliżam się do punktu, gdzie tak naprawdę powinna się zaczynać czwórka. Te zabudowania to jest restauracja i też jest górna stacja gondoli. Gondoli Achterjet i jeżeli chcemy pojechać czwórką, to wysiadając przechodzimy na lewo i zjeżdżamy. Tutaj chwila zawahania. Nie byłem w stanie do końca pewny zlokalizowania się, gdzie powinienem pojechać. Jeżeli bym pojechał tam bardziej na prawo, to dwójką zjechałbym w stronę właśnie między innymi tego słynnego stoku Hermanna Maiera. Ja odbiłem bardziej na lewo, zjeżdżając tutaj już, jak widzicie, cały czas trasa numer 4. Dalej szeroko, ja się trzymam jakby bliżej prawej części, ale ten stok tutaj jest dość, dość szeroki. Po lewej stronie można było odbić na tak zwaną szóstkę. Tak naprawdę jadąc już od dłuższego czasu, ta szóstka nam bardzo długo towarzyszyła, tylko lepiej wtedy trzymać się jakby lewej strony, jeżeli zjeżdżamy szóstką. Ja trzymam się prawej strony i tutaj jakby moim punktem orientacyjnym to są te gondole od trasy numer 4.
Teraz jechałem z prawej strony stoku, teraz znowu znalazłem się po lewej stronie bardziej, nie zmieniając tak naprawdę linii mojego zjazdu. Ale tak to mniej więcej ten stok jest ułożony i wyznacza las, po części te zagajniki wyznaczają jakby te granice pomiędzy stokami. Wjechałem na następną taką, można powiedzieć, polanę, która się rozszerzyła. Jakbyśmy teraz odbili na prawo, to mamy możliwość dojechania do stacji tego Starjeta dwójki, dolnej stacji. Ewentualnie, jeżeli mamy jeszcze siłę, możemy jeszcze jechać, to jeszcze mocniej, jeżeli odbijemy na prawo, to jesteśmy w stanie dojechać do trasy Hermanna Maiera, czyli tak zwanej tej jedynki. Zresztą po raz kolejny Was zapraszam do oglądnięcia tego filmu. No, mamy w tym momencie przejechane jakieś ponad 2 km. Średnie nachylenie gdzieś tak mniej więcej wypadnie nam koło 21 stopni, czyli dokładnie mniej więcej to, co przed chwilą mieliśmy, to jest takie średnie nachylenie na całej tej trasie. Jeżeli chodzi o kwestię tutaj nasłonecznienia, no to przypominam, to jest początek lutego. Słońce oczywiście bardzo fajnie operowało przez cały okres, przez cały dzień, no ale w tym momencie jest gdzieś koło godziny 15, więc no tutaj już zbyt nisko jest, żeby słońce świeciło. Dojechaliśmy do następnej, można powiedzieć, takiego rozszerzenia i widzimy stację. To są stacje SpaceJety, jedynkę i dwójkę, górna stacja SpaceJeta jedynki i zaczynało się tam także SpaceJet dwójka. To są krzesła, które pozwalają nam jeździć trasami numer 5 i 6. Ja trzymałem się cały czas prawej strony, tak jak widzicie, jest tutaj dalej oznaczenie trasy 4 i to już jest, można powiedzieć, ostatni taki kawałek stromy, który będziemy bezpośrednio zjeżdżać już do naszej gondoli. Można powiedzieć, że to, co tam widzimy w głębi, te wszystkie zabudowania, to jest właśnie ta miejscowość Flachau. I jak popatrzycie na mapę, to można powiedzieć, podzielić to, że są takie trzy języki, które zjeżdżają do Flachau. Pierwszy, najbardziej na prawo w tym momencie, to jest właśnie ten Hermann Maier, czyli tak zwana jedynka. My zjeżdżamy czwórką, to jest następny taki, można powiedzieć, zjazd językiem i to jest środkowy. Przy tym zresztą znajduje się, jeżeli dobrze pamiętam, na dole tutaj jest pomnik Hermanna Maiera, czyli traktowane to jest jako ta pierwsza, najważniejsza część.
A jeżeli byśmy pojechali najbardziej na lewo, to jest ten ostatni taki język, którym zjeżdżamy trasą numer 5 do samego dołu, tam też się znajdują parkingi. No i tutaj chyba jedno z większych takich nachyleń, ta końcówka jest dość mocno tutaj nachylona, prawie 30% mieliśmy. Gondolę, którą widzieliście, to jest właśnie ta czwórkowa gondola, a przed nami już dolna stacja, którą widać. Gondola, trzeba będzie zjechać, wypiąć narty i wejść do budynku, żeby móc się cieszyć następnym wyjazdem, a potem zjazdem. I ile mamy? 3800. Trasa nasza liczyła, tak jak mówiłem, gdzieś koło 20, no 22%. Najniższa wartość to jest 900 metrów, ta dolna stacja. Pozdrawiam, Marek.